Bo to na tych Kujawach to był cały, co, co, co dzień mieliśmy żurek, co dzień. A na święta wielkanocne to już musiał być żurek, kiełbasa i ich, i jajka. To już musowo było na Wielkanoc. Robię teraz zakis. Włożę, wleję wody ciepłej, mąki żytniej, roztrzepię, położę na przy kuchni i musi ukisnąć. Kartofle się ugotowały, zalewam żurek. Zagotuje się ten żur, no to dopiero leję na talerz. Życzę wszystkim smacznego żuru. Już wita jak żurek, ważyć do zjedzenia, to czas wielkanocnych wam złożyć życzenia.